Savino Del Bene od lat zajmuje pozycję światowego lidera w branży logistycznej. To włoski gigant funkcjonujący na rynku od ponad 120 lat. W ostatnim czasie firma zainwestowała w Polsce w duże powierzchnie magazynowe. W nowych obiektach pod Gdańskiem Savino Del Bene Poland utworzyło centrum dystrybucyjne mogące obsłużyć duże wolumeny ładunków. Do zarządzania procesami logistycznymi na tak dużą skalę firma potrzebowała nowoczesnych rozwiązań informatycznych, a co za tym idzie zaawansowanej infrastruktury IT. Bez wydajnej i niezawodnej sieci koordynacja pracy wielkopowierzchniowych magazynów nie byłaby możliwa. Dlatego opracowaliśmy i wdrożyliśmy rozwiązania, które zapewniły Savino Del Bene Poland szybką i stabilną komunikację na całym obszarze magazynu. Budując sieć na terenie magazynu, nie mogliśmy jednak ingerować w architekturę budynku. Inżynierowie KOMA NORD musieli więc stworzyć taką konstrukcję, która uwzględnia wszelkie ograniczenia i może być łatwo zdemontowana. Przyjrzyjmy się bliżej temu projektowi.
Jako firma logistyczna potrzebowaliśmy profesjonalnych rozwiązań cyfrowych klasy Enterprise i szukaliśmy firmy z odpowiednim doświadczeniem i statusem partnera Aruba, co potwierdzałoby kompetencje handlowe i techniczne. Dzięki rozwiązaniom opartym o sprzęt Aruba, chociażby Aruba Central, centrala z Włoch może efektywnie zarządzać globalnie magazynami na całym świecie. Firma KOMA NORD doskonale spełniła nasze oczekiwania podczas projektowania, podczas wykonania sieci Wi-Fi na obiekcie, dzięki czemu możemy szybko i efektywnie pracować, co w tej branży jest potrzebne.
Wykonaliśmy kompleksowy projekt sieci LAN oraz Wi-Fi bez jakichkolwiek ingerencji w elementy budowlane. Cały obszar 13 tysięcy m2 nasyciliśmy punktami dostępowymi. Na podstawie symulacji i obliczeń rozmieściliśmy je w taki sposób, aby zapewnić niezakłóconą propagację fal w całym obiekcie. Uwzględniliśmy rozmiary i specyfikacje składanych tam towarów. Dzięki temu sieć zapewnia pełne pokrycie sygnałem, niezawodność i wydajność.
W takich projektach, gdy klientem jest firma międzynarodowa, zdecydowanym atutem KOMA NORD jest partnerstwo ze światowymi dostawcami. Wdrażamy rozwiązania oparte na ich sprzęcie oraz oprogramowaniu, które są szeroko wykorzystywane w różnorodnych modelach biznesowych na całym świecie. Dlatego budując infrastrukturę IT dla Savino Del Bene Poland, sięgnęliśmy po sprawdzone technologie firm HPE, Aruba oraz Panduit.
Projekty informatyczne w dużych obiektach magazynowych czy produkcyjnych to jedna ze specjalizacji KOMA NORD. Nasza firma posiada bogate doświadczenie w realizacji takich przedsięwzięć, a projekt dla Savino Del Bene Poland jest potwierdzeniem naszych kwalifikacji, kompetencji i wiarygodności. To kolejne unikatowe doświadczenie w budowaniu cyfrowych rozwiązań dla logistyki.